Widzowie, właśnie gramy z moim...
Słuchaj, to ciebie nie ma. Jestem tylko ja sam.
Zaraz nas załaduje.
Ciebie się załadowało?
Nie, jeszcze nie.
A już ja już mam klucz.
What? Ej, nie przechodź tak daleko. Ty już masz klucz?
A co? No, klucz już mam, tylko ja już
A mnie jeszcze nie mam, nie ładuje.
jesteś.
Okej.
Siemaneczko,
Siema. Widzowie, dzisiaj nagrywamy doors z moim kolegą.
mojego imienia.
Dobra.
Ani twojego.
Kluczyk.
No, twoje to już znają widzowie, ale moje nie znają. Powiem im pod koniec tego odcinka.
A ty masz kanał? Nie wiedziałem.
Co?
Ty masz kanał?
Co? Nie, ja nie mam kanału.
A.
Po prostu ja powiem pod koniec, na sam koniec tego odcinka, jak się nazywam.
A, okej. No. Bo moi nie znają, bo ty jesteś nowy. Dzisiaj Max, pamiętasz, kto miał dzisiaj podpisać kontrakt o dołączenie do nagrywania?
Kanale. A potem powiem, on jest moim kolegą. Ja z nim chodzę do tej samej szkoły.
No, jest klasę mniej. Ja czwarta, ty trzecia.
Włączyłem muzykę, która jest
Ja nie mogę, filmy mi wychodzą o Skibidi Toilet.
na tutaj.
No.
No i to się słuchajcie, jak obejrzycie do końca, to pozwolę wam, jak już trwacie do figury, to wtedy powiem wam.
Ludzie, dlaczego ja taki szybki?
Jak ja wytrwam do pokoju 50, to wtedy wam powiem, a jak nie, już na silku, ale jak
Kluczyki są potrzebne.
na prawo, to na lewo.
Dobra. I nie otwieraj drzwi od razu, staj z kluczykiem, bo nie pamiętam drzwi, które były. A ja sprawdzę. O, złoto. Hihi.
Co to jest?
80. 90. O, dobra, kluczyk, kluczyk.
Ja się nie
Mam.
Jakiego?
Nie pamiętam, chyba 9. Sprawdź numerek.
Do 9. Nie, do 6.
6?
Czekaj. No 6.
To 6.
Nie ma, czyli to było 9. I słuchajcie.
Czekaj. Czasami jest gdzieś.
#doors, jak chcecie więcej takich odcinków.
Dobra, to gdzie był 9?
Tutaj.
Gdzie był 9?
Tu. Tu. Patrz, ja mam, patrz, ja sobie kupiłam w sklepie. I mogę otworzyć bez
Jak się... No co jest? Przechodzimy! Juhu! O nie wierzę.
zapalniczkę mam, ale ja już mam latarkę.
Uuu, tak! W końcu coś się dzieje. Ja mam kółko.
Muszę zadbać głośność, bo do mojego pokoju weszła mama.
Dobra. Okej. 11! Juhu! Dobra, ty idź tam otwieraj.
Tak.
Ile masz kasy?
No, tylko jeden pieniążek. Albo fajna nagroda, tylko jeden pieniążek mam.
A ile masz?
Ej, to się pojawiło przede mną taki cień. Ile mam pieniążków? 120.
A, czasami coś takiego się pojawia. To jest taki... Nie wiem, co to jest.
Ja
Rasz? Gdzie szafa?
jestem na górze.
Gdzie szafa?
O nie!
O nie! Nie znalazłem szafy, nie zauważyłem jej.
Nie było szafy.
Nie, ja już jestem w grupie, a ja mam tylko 5 robuxów teraz.
A może, a to nie może się zrespawnować.
Nie, dopiero pod koniec miesiąca dostanę 1700. Dobra. Ja tam nie znalazłem nigdzie szafy. Ty pierwszy szedłeś do pokoju, ja nie zdążyłem. Ajajaj. Ajajajaj.
Najgorsze dni.
Które?
Przed tym duchem, któremu wziął odwróć się
O, no, no ja go znam. Ja na początku nie załapałem go, no i szedłem normalnie do szafy, no i bo nie wiedziałem, kto to jest.
i zginął.
Teraz wiem, halt.
Ale ja go po prostu widzę.
Gdzie? Masz halt?
Nie.
Ty stoisz w miejscu.
Jak ciemno masz. O!
Wróciłem z miejsca.
Tam było światełko. A, ty masz farta. Ja go nie widzę. A ja go nie widzę. Ja się ciągle dziwię, dlaczego ty biegasz w kółko, a ja nie widzę Halta.
No,
A ja go nie widzę, tylko ty go widzisz, to jest. Ja nie widzę tego ducha.
no, jestem tak blisko.
Nie no, dlaczego ja go nie widzę?
Tak, udało się.
Oczy, oczy, oczy masz tam! Nie patrz się na nie. One atakują.
To był pokój 30? Nie.
Uważaj na oczy. Tam na górze.
Będę. Nie był pokój.
Kamera ma no, tak na easy, tyłem sobie chodzi. I oczy zniknęły.
Boże, jak ja miałem stres. Ja go umiem tego ducha przejść, tylko ja go tak bardzo dawno nie przechodziłem.
Widzowie, ja sika nie umiem przejść, bo mnie zacina na siku, jak biegnę.
A, tak, ja oglądałem, słuchaj, bo ja oglądałem ten film, zanim go usunąłem. I widziałem, że ty nie trafiłeś w tą dziurę.
Ja nie umiem trafiać, bo mnie zacina jeszcze dodatek. I on mnie łapie.
Komputer. A? To jest jak fajne tabletki. Zostawię na chwilę.
O, nie potrzebuję wtedy klucza, fajnie. Zostaw to na coś trudnego może.
Dobra. Dotarliście do tego momentu, to napiszcie hashtag 24, żeby zwiększyć dopływ energii do mnie. Macie na to 3 sekundy. Raz, dwa,
Patrzę na Rasza, widziałem Rasza, jak przelatuje. Który mnie złapał. Niedobry Rasz.
ja mam latarkę na jednym. Po co ja to używam? A, bo mam mało, dobra.
A ja dawno nie grałem w Doors.
O, mam klucz. Dobra. 26. Osiem powinny być.
Niedługo będzie Seek, ale najpierw oczy.
Jak idę na odcinku, to ja podniosę jak
O, dobra, nie będzie Rasza. Jest znak, że nie będzie Rasza, bo tam było oko.
to ty.
O, samo oczy, nie będzie Rasza.
O, tutaj często jest zapalniczka. Otwieraj. O! Ty tym bardziej wygrasz. Mi to nie pomaga, bo mnie ciągle zacina.
Mam już dwie tabletki.
A jak jest wybranie drzwi, to ja nie patrzę, tylko od razu gdzieś biegnę.
O nie, Stik tutaj jest. Dobra, zaszukuję się. Dobra, dam radę.
A, jaki milutki dźwięk kamera, akcja. Sik! Sik, Chase. Dalej, dalej, Simo Barto 2. Dalej, Simo Barto. Dawaj, dawaj, dawaj. O. Rączki, jak ja dawno tego nie widziałem. I tak, zrób, chcę to popatrzeć. Heh. Udało się. Simo Barto. Okej. Jaki milutki dźwięk mlecznej bułeczki, jak się stuka w policzek. O, jakie milusie. Widzowie, Simo Barto się nie odzywa. Co jest? Dobra, widzowie, Simo Barto się nie odzywa. O co chodzi? Ja go nie słyszę w ogóle. Simo Barto, ja cię nie słyszę, halo. Kameramenie, ja cię nie słyszę. Kameramenie, no dalej. Smimo Barto. Smimo Barto 2. Smimo Barto nie odzywa się. Co jest grane? Na serio on się nie odzywa, widzowie, czekajcie. To jest, czekajcie, cięcie. Dobra, wróciliśmy, dobra. Nie wiem, co się stało, nie, ja cię w ogóle nie słyszałem.
Dobra, już. Tutaj, ja musiałem musieliśmy zrobić krótki Cięcie bo by było za długie, więc jestem już na 39, teraz będę na figurze. Myślę, że pamiętamy.
Co już?
No i
Dobra, to ja zrobię cięcie. Jak będziesz na figurze, to włączę nagrywanie, widzowie.
to jest
Widzowie, widzowie! Ja widziałem, jak w ostatniej chwili Smimo Barto 2 wszedł do szafy.
Ja nie widziałem, że będzie nas. Nie widziałem migających się świateł. Jak widzieliście, że się światła migają, to napiszcie hashtag światła się migały.
To wtedy było cięcie, wtedy było cięcie. Jest.
A
Okej.
dlaczego się rozłączyłeś?
Ja?
No.
To nas rozłączyło. Myślałem, to ty się rozłączyłeś.
Nie, ja miałem telefon przed komputerem i grałem.
A ja cię nie słyszałem. A ty mnie słyszałeś?
Dobrze. Było tak, że nas rozłączyło. O, 50. 50.
A w sumie to dobrze, bo byśmy się ciągle nie słyszeli. Widzowie, ja nie wiedziałam, że mam włączone cięcie.
Dobra.
Co jest? Czekajcie, widzowie, cięcie, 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 cięcie. Widzowie, ja tego nie widzę, ale podobno Simo Barto rzucił na figurę krucyfiksem.
Tak.
Ja niestety nie mogę tego zobaczyć, bo mnie wywaliło.
No wiem, to bardzo fajnie wyglądało. Ja też nie mogłem tego zobaczyć. Dobra. Nie to jest tarka. Dobra, napiszę. No, wiem, jakim na pewno.
To co teraz mamy zrobić, skoro mnie wywaliło?
Patrzę, tak, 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 figura. Jak wam.
Dobra, widzowie, ja na razie zagram sam, a jak on umrze, no to zagramy znowu razem. No bo nie zauważyłem szafy.
O tak.
A może mi się poszczęści i będę mieć krucyfiks. Ja zawsze przechodzę rasza, ale niestety Smimo Barto wszedł pierwszy do drzwi i mrygnęło, a ja nie miałem czasu. Modifiers. Doors. A! Podobno wyszło Doors 2. I chcę sprawdzić. Dobra. Chodzę do tego gostka. I jaką grę stworzył. Jeśli będzie Doors 2, to ja Doors 2 pewnie nie przejdę. Podobno wyszło, słyszałem.
Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe.
No rzeczywiście, no ona się nie łapie na to.
Dobra.
No rzeczywiście nie łapie.
Dobra, czyli stworzył Doors, nowe rzeczy, świat.
Dobra.
Doors. Czekaj, czekaj. To jest grupa, a ja chcę wejść na gostka. Dobra. Chodzę. Trololo. No załadujcie na tego gostka.
Ja to muszę sprawdzić.
Dobra. Jakie on gry stworzył? Podobno widzowie jest Doors 2 i chcę to przetestować. Dobra. Kłations, dobra. Dobra. Ej, gdzie są gry?
Naprawiłem błąd. Poszłam prosto w drogę.
Aha.
Czekaj, brakuje mi czegoś.
Tylko to? To jest grane.
A nie. Nie brakuje. Czekaj.
Dobra, widzowie, ja nic nie rozumiem, ale idę grać w Doors sam na sam. Dobra, widzowie, wiem. Czy mam zapowiedzieć widzom o najnowszym filmie, który będzie z rodziny?
Tak.
Ja już, widzowie, to zapowiedziałem, ale czekajcie, wejdę na YouTube i wam pokażę, ile to ma wyświetleń. Dobra. Bo ona mówi o co jest? Nie mogę wejść na swój kanał! Bo podczas nagrywania jest wznawiam i jak klikam w moją ikonę, to nie mogę kliknąć swój kanał. Ja nawet nie mogę.
Tak, wszystko już mam. Zostały mi jednej książki.